Dzień dobry, witam Was w odcinku. Z tej strony Bishopek i witam Was w odcinku, w którym pokażę Wam, jak zdobyć hełm, chyba muchy, chyba, ale musicie lecieć. I tak, ten jest daleko dosyć. Nie, bo, nie obawiajcie się, że to jest gdzieś tutaj, ale to będzie łatwe. Po prostu tak. Musicie lecieć w tą stronę. I na poprzednim odcinku się nie udało, więc go usunąłem. Więc wiecie, znajdziemy sobie teraz tutaj. I skoro sobie tu znajdziemy, to musimy też pamiętać wszyscy, gdzie to może być. Bo chyba to powinno być gdzieś w tych miejscach. W tych gdzieś, a nie tam. Ale jeżeli nie znajdziemy tutaj, pokażę wam drugi kierunek, bo też nie pamiętam zbytnio. Nigdzie nie patrzyłem, ale pamiętam... No nie, tutaj go nie ma. Źle, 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 bo tu jest ten łazik. Też nie pamiętam i myślę, na pewno wiem, że on tu gdzieś jest, ale nie wiem gdzie, więc wiecie, sam go znajdę, bez żadnego poradnika. A jak nie wyjdzie, no to przecież sprawdzę na YouTubie ten filmik, usunę. No, nam nagram od nowa. Bo oczywiście zawsze musi coś nie wyjść po drodze. Bo przecież co by wyszło, jak nic. W sumie wiecie co? Skoro już tak zginęliśmy raz, jak to nigdy rzadko mi się to zdarza. Nie wiem po prostu, gdzie może to być. Nie pamiętam. No pamiętam, że to jest gdzieś tutaj przy tych laserach, ale nie wiem zbytnio tak jak mądrze tam polecieć. Po prostu jakby tak nic nie wiem. O, tak można byłoby to powiedzieć. No i wiecie. Wiecie co? Ja się zabiję, zrespię się w bazie i weźmiemy sobie jetpack balonowy. A wiecie dlaczego? Bo dlatego, że nim możemy latać do góry, a to jest zwykły jetpack, którym szybko się można przemieszczać i on tylko do tego służy. Aha, badziewny jetpack. Nim można naprawdę... No, ja już się nauczyłem na nim sterować, ale nie polecicie nim tak wysoko jak oryginalnym, znaczy tym.
Więc wiecie... Mm, on akurat jest balonowy, więc jest innym jetpackiem. No, łatwo go odblokować. Ale żeby to też odblokować, nie wiem naprawdę, nie wiem, gdzie jest taki, wiecie, mm, taki, no też, bo jest, są dwa takie hełmy. Wiecie, w kosmosie i na Ziemi. I na Ziemi też nie wiem, gdzie to jest, bo patrzałem, no i nie znalazłem, ale w kosmosie spróbuję to znaleźć, bo wiecie co? Będzie nam łatwiej na balonach. Możecie pisać komentarze, na przykład jakieś poradniki, jak Bishopek zdobyłeś, na przykład. Jak zdobyłeś kartę, żeby dostać się do takich drzwi. Oczywiście pokażę, ale ja już ją po prostu mam zdobę, więc pokażę, w którym miejscu. I tak. Tutaj jak polecicie, to widzicie coś takiego, tak? I z tego punktu sobie powiedzmy zacznijmy. Lecieć już, tak? Będzie nam prościej. I to jest taka dziura, wiecie? Taka dziura tam musimy lecieć. Jak tam polecimy, to może gdzieś tam znajdziemy. Wiecie? Ale... O, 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 o! Musicie takie coś znaleźć. Taki kwadrat, widzicie? Taki kwadrat to jest. I zobaczcie, co jest dalej. Udało się. I takim sposobem ja też to odkrywam. Więc się nam udało. Jest pięknie, jest ładnie. Halo. Mamy to. Space and Head. Bus. Teraz po prostu się zabijmy i zobaczmy. Może w kolejnym odcinku pokażę wam, jak zdobyć taki... Taki jakby... Yy, zasłucham mi, poczekajcie. Na normy specials. No i tak. Powiem szczerze, że to są wielkie głowy. Bardzo wielkie, no. Troszkę mi było słychać, jak jem, piję. Znaczy nie jem, tylko piję. Ale to jest bardzo wielka. Wielka głowa. A teraz wrócimy sobie na planetę. A to w kolejnym już odcinku.